W Bogor, do którego przyjechałyśmy mniej więcej pół godziny temu. Wyszliśmy na dworzec, uzyskałyśmy wiadomości, które nas nie satysfakcjonował i wracamy do Dżakarty. Tak właśnie wygląda podróżowanie w pośrodkowej części Jawy, która jest absolutnie piękna, jednak dla dziewcząt zbyt niebezpieczna. Poza tym nie miałyśmy tak naprawdę gdzie zostawić bagaży, a przecież nie zostawimy na słowo, że nam nie zginą, bo na pewno nam zginą. Tak więc jesteśmy teraz na dworcu, to jest dworzec. Tu przyjechał jakiś pociąg prawdopodobnie z Dżakarty, klasa ekonomiczna. Straszny pierdolnik się zrobił. O, właśnie tak to wygląda, o. A tu wszyscy czekają na pociąg do Dżakarty, który mamy nadzieję, że niebawem wjedzie. Wszystkim się handluje, wszystko się nosi, wszystko wszystkim jest potrzebne. Oczywiście nie wiem, gdzie ten pociąg będzie jechał, ale się dowiemy, mam nadzieję. Dorota, Agnieszka.